Witaj, wpuść mnie.
Co tutaj chcę?
Chcę się spotkać z pewnym więźniem.
To.
Mam mu coś do przekazania.
Ma mowy, nie możesz tutaj wejść, rozumiesz?
Nie rozumiesz? Muszę.
Jeśli masz tutaj wejść, to najpierw musisz mieć do czynienia ze mną.
Qwram!
Tak?
Qwram!
No dobra.
Panie Wicio!
O! Mam cię.
Rozumiesz? A!
Witaj. Co z nim robimy?
Ratunku!
Qwram! Jesteś!
Witaj.
Tam jest pan Wicio! Panie Wicio!
Gdzie jest panie Wicio?
Puść mnie! A!
Dzień dobry, panie Wicio.
Panie Wicio, panie Wicio!
Panie Wicio, panie Wicio.
Tak.
Musimy uciekać!
Mamy go. Nie próbuj.
Oficer Wąsy został pokonany.
Mocy! Ratunku! Proszę nie!
Nie zabijaj go. Dobra,
Szczęście,
Bierzemy go.
uciekamy.
miejcie
Siadaj tu.
A my.
litość.
Do tej wala. Za mną.
Na teren łowiecki. Panie Wicio! Panie Wicio!
Powiem wam wszystko.
Nie do fortu naszego?
Najpierw nie... Ej, do fortu, Qwram! Zamkniemy go tam.
Dobra, ale którego? Są dwa.
Proszę nie.
Fort Spencer.
Za mną.
Ten jest nasz. Panie Wicio!
Dobra, szybko.
Kto tam jedzie?
Dobra, jesteśmy już blisko fortu Henry.
Czekajcie.
Fort Henry. Nasz fort. Czemu? Nie wiem, czemu powiedziałem Spencer. Zamknij go tam, Qwram.
Zamykamy.
Proszę, nie róbcie mi krzywdy. Płacicie mi za to. Idą po mnie i mnie uratują.
Zobaczymy.
Qwram, ja go przesłucham.
Ciekawe kto.
Zrób cięcie, Qwram, zrób cięcie.
Tak. Odsuń się na chwilę.
Dobra, i
Tak?
mamy jeszcze sprawę. Nie dołączaj się do gangu od tak. Tak jak i ja, ty musisz przejść próbę.
Mhm.
Panie Wicio, pan wyjaśni.
Albo może ty. Ja nie mam czasu.
Dobrze, a więc musisz pana naszego majora burmistrza przyprowadzić tu, żeby wytłumaczył nam, jaki jest kod do skrytki w banku, abyśmy mogli go obrabować.
W porządku.
Ktoś tam jedzie, patrzcie.
Dajcie mi chwilę.
Jak to? To siedzie?
Oho, proszę, proszę. Sam pan burmistrz postanowił nam ułatwić robotę w sumie mi.
Ułatwi ci robotę, Qwram.
Nie.
Jak o nas powiesz, to cię oczywiście nie przyjmiemy. Więc lepiej uważaj i wykonaj swoje zadanie jak należy. Otwieram ci bramę.
Ja już wyjechałem. Do zobaczenia.
Aha, okej. Dobra. Do zobaczenia. I uwaga, teraz będziemy nagrywać. Ja nagrywam z Wiciem, a ty nagrywasz do siebie, jak łapiesz burmistrza, więc ty z burmistrzem przejdźcie na pary,
Ja już go łapię.
Przeniosę burmistrza na pary. Przenieś się z burmistrzem na pary.
Dobra. Dobra, jest noc. Czas wykonać zadanie. Po cichu najlepiej. Oni coś knują i planują.
Dzień dobry.
A, dzień dobry.
Czemu pan wyjął lasso?
Tak, przez przypadek.
No dobra.
Panie burmistrzu, mam pewien problem i potrzebuję pańskiej pomocy.
No, mów.
Wolałbym wytłumaczyć już na miejscu. Łatwiej będzie zrozumieć.
No dobra.
Zapraszam za mną. Proszę tutaj, na mojego konia. O. I jedziemy. Zaraz pan się wszystkiego dowie.
Jadę na spotkanie Qwramowi.
Dobra. To już niedaleko.
Qwram! Qwram!
Witaj.
Podołałeś. Tak myślałem.
Oczywiście.
O co chodzi?
Teraz mamy wszystko do obrabowania banku. Oficer Wąsło został zmuszony do pomocy nam w otworzeniu banku.
Okej.
Co?
Jak burmistrz zdradzi nam kod, nie pozostanie już nic, tylko pozbyć się reszty szeryfów.
O, witamy, panie burmistrzu.
Tak więc teraz, panie burmistrzu, proszę nie robić numerów, bo to się może źle dla pana skończyć.
Łap go! Powiem panu tak. Już kiedyś pana mieliśmy.
Otwórzcie to. Otwórzcie to.
Już otwieram.
Chyba zna pan to miejsce.
I zna pan tą osobę.
Dobra.
O nie.
Teraz jesteście u nas i bez żadnych numerów. Rozumiemy się?
A teraz ja pana przesłucham.
Znowu?
Znowu. A teraz wyjawi mi pan kod do bankowej skrytki.
Dobra.
Nigdy, nigdy.
Próbuje mnie pan bić?
Nie? Coś ty.
Swoich ludzi się nie bije.
Ała! Au.
To jest ciężko zraniony.
Wróci pan.
O tak, jest ciężko zraniony, wcale żeś go nie zabił.
Nie no, jest...
<laughs> On jest ranny, on jest ranny.
Nie.
Panda chce do frakcji, dobra.
Na pewno nie.
Dobra.
Ale kulkę nie.
Skończyłem nagrywać. Koniec odcinka.
Ja zacząłem. Aha.
To mogę już iść?
Dobra.
Dobra, to co teraz robimy?
Myślę, że może... Ja nie wiem.
Ej, możemy od razu drugi zrobić, bo mamy dobrą pasę.
Ja bym pograł w Minecrafta.
Jeszcze ja robię. To skończyć?
A, to musisz skończyć odcinek. No.
Dobra. To by było na tyle z tego roleplaya. Mam nadzieję, że się spodobało i cześć.